Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Historia jednego przedmiotu. Tym razem tematem naszego spotkania z Państwem będzie wyposażenie, oporządzenie żołnierskie. Jest z nami pan Wiesław Misiaczyński, członek Grupy Rekonstrukcji Historycznej Oddział Partyzancki Jędrusie, który ma za sobą dwuletnią służbę wojskową, pracę w charakterze ochroniarza, także z bronią jest obeznany i z jego pomocą przedstawimy Państwu to, w czym na co dzień chodzili, walczyli żołnierze. A zaczynamy, proszę Państwa, od butów. Buty to oficerki, używane, jak sama nazwa wskazuje, przez oficerów, przez żołnierzy, yy, również yy, przez partyzantów w czasie drugiej wojny światowej, w okresie okupacji noszenie oficerków to był taki swego rodzaju styl. Także bardzo popularne były, te akurat pochodzą z okresu e, powojennego.
Polskie bryczesy drugiej wojny.
I za chwilę, proszę Państwa, zobaczycie, co kryło się pod takimi oficerkami. Szanowni Państwo, nasz żołnierz ma na sobie oryginalne bryczesy z okresu kampanii wrześniowej, bryczesy, bryczesy kawaleryjskie, czyli spodnie zwężane na wysokości łydek, oryginalnie sznurowane. Co prawda buty oficerskie powinny być nieco dłuższe i widać te elementy wiązaniowe, no niemniej jednak są to bryczesy kawaleryjskie wykonane z sukna. Żołnierz ma na sobie również pas oficerski, pamiętający również okres drugiej wojny światowej i radzieckie ładownice do karabinu Mosin. Ma na sobie również bluzę mundurową, jest to tak zwana olimpijka, używana w okresie już po drugiej wojnie światowej przez żołnierzy Ludowego Wojska Polskiego, stylizowana na wzór angielskiej olimpijki, która używana była przez żołnierzy polskich walczących na zachodzie. Żołnierz posiada również opaskę, jest to widoczny znak tego, że brał udział w akcjach zbrojnych, być może w akcji Burza, której celem była pomoc walczącej Warszawie. Mundur w stopniu kapitana, na głowie furażerka.
Kapitan.
Zobaczcie Państwo, polski orzełek z okresu międzywojennego, osadzony na tarczy Amazonek.
Odznaka rajdu Suchedniów-Bodzentyn, radio, rajdu Powstania Styczniowego, no i uzbrojenie.
Słuchaj.
Żołnierz uzbrojony jest w pistolet maszynowy M P czterdzieści, kopia plastikowa, proszę bardzo, zaprezentowanie tej broni. Oto właśnie ona. A w kaburze ma pistolet T T, wzór trzydzieści trzy, pistolet produkcji radzieckiej z firmy Denix, całkowicie bezpieczny i plastikowy.
trzydzieści trzy.
A kabura, proszę Państwa, to kopia kabury do pistoletu W I S, wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć.
Z, zwisa, zwisa, nie? Hmm?
Żołnierz ma przewieszoną przez ramię również torbę raportową. Torba, która służyła ku temu, aby gromadzić w niej dokumenty, aby gromadzić w niej
Dokument oficerowi było potrzebne. Mapę, nie mapę, takie.
które, które, które mapy, które były potrzebne oficerom.
Tak.
Oczywiście miały również znaczenie praktyczne. Jak Państwo sami widzicie, ta torba oficerska jest całkiem pojemna i być może jakieś inne przedmioty mogłyby się w niej znaleźć.
Zachować, tak jest. Hmm?
I kolejna torba oficerska, inny wzór. Te torby używane były przez Wojsko Polskie jeszcze w okresie międzywojennym, w czasie kampanii wrześniowej. E, Tutaj widzimy, że ta e, wersja wykonana jest nie ze skóry, ale ze skaju. I tutaj ma takie specjalne przegródki, które e, służyły do, na długopis.
Przedówki na długopisy. Na długopisy. No.
Saperka wojskowa. Saperka służyła żołnierzowi do tego, aby okopać się w okopie. Każdy żołnierz miał w obowiązku okopanie się, wykopanie sobie stanowiska strzeleckiego, zabezpieczenie się przed wrogiem. Saperka osadzona w prezentowej pochwie, w takim pokrowcu, który przytraczany był, proszę Państwa, za pomocą tych właśnie uchwytów do pasa.
Pokro, po, pokrowcu, po, pokrowcu. Do pasa, do pasa z tyłu, z tyłu na, na plecach było.
I noszony był na plecach. No. I kolejny element wyposażenia wojskowego to lornetka, używana nie przez y, żołnierzy szeregowych, ale przez oficerów, która służyła rozpoznaniu stanowisk przeciwnika, lokalizacji wroga. Oryginalna przedwojenna polska, oryginalna przedwojenna polska lornetka.
Będzie? Jest? Jest?
Oto futerał do niej, który był przytraczany na paskach i noszony na szyi.
To, to był, o, do biodra, do biodra był.
Kolejny element wyposażenia żołnierza to tasak, tasak artyleryjski. Ten akurat pochodzi z okresu pierwszej wojny światowej, jest to tasak austriacki. Przy pomocy takiego tasaka pokonywano pewne przeszkody, które żołnierz miał na swej drodze. Wycinano krzaki, krzewy, wycinano faszynę. Służył również temu, aby zdobywać potrzebne elementy roślin, drzew do tego, aby maskować działa stanowiska strzeleckie. I kolejny element uzbrojenia to granat niemiecki, ręczny, granat zaczepny, tak zwany handgranat. To kopia wykonana z drewna. Nazwa tego granata pochodziła od tego, że odkręcano zawleczkę i żołnierz atakował nim w czasie ataku. Nie był to granat obronny, który miał większą siłę rażenia i który służył do tego, że żołnierz nim rzucał i chował się za jakąś przeszkodą, za bunkier, w okopie. Był to granat, który służył do ataku. Bardzo popularny w czasie drugiej wojny światowej. Pokaźne ilości tych granatów.
Tu się odkręcało i zawleczkę wyciągał, fruk.
Kolejny element wyposażenia wojskowego to plecak. Ten akurat pochodzi z okresu międzywojennego. Był na wyposażeniu żołnierzy kampanii wrześniowej. Plecak ten z uwagi na swój kształt nosi nazwę kostka. Tutaj widzimy radosną twórczość. Plecak przemalowany przez jakiegoś tak desanto-, żołnierza desantowego i w tych barwach właśnie powietrzno-desantowych zachował się do naszych czasów.
De, desa, de, desantowce, desantowce miały. Bo spadochron jest, spadochron. Hmm? Desant.
Plecak służył do tego, aby trzymać w nim e, najpotrzebniejsze rzeczy osobiste, e, przyrządy do golenia, kubki. Także był przyjacielem żołnierza frontowego. Każdy żołnierz, począwszy od okresu pierwszej wojny światowej, miał na swym wyposażeniu maskę przeciwgazową. Był to efekt zagrożenia atakami chemicznymi, które miały miejsce w czasie pierwszej wojny światowej i które z różnym skutkiem powodowały straty u przeciwnika. Czasami zdarzyło się tak, że wiatr po prostu przenosił te gazy nie na nieprzyjaciela, ale raził własne wojska. Oto przykład klasycznej maski przeciwgazowej produkcji niemieckiej. Maska firmy Auer składa się z pochłaniacza, który przykręcany był właśnie do tej części maski. No, w czasie drugiej wojny światowej na szczęście na jakąś większą skalę broń gazowa nie była używana. Nie zachowały się żadne relacje, które by mówiły, że była stosowana na masową skalę. Być może w jakichś pojedynczych przypadkach była stosowana, ale generalnie każdy żołnierz posiadał na swym wyposażeniu maskę przeciwgazową z uwagi na to, że to zagrożenie użyciem broni chemicznej było bardzo duże.
I kolejny przykład maski przeciwgazowej, maska używana przez Ludowe Wojsko Polskie w okresie P R L u, nie noszona już w metalowej puszce, ale w torbie prezentowej, która była na wyposażenie również każdego żołnierza. Ma tu takie specjalnie plastikowe zabezpieczenie. I na podobnej zasadzie pochłaniacz wkręcany był w maskę. A to, proszę Państwa, przykład tego urządzenia, które służyło żołnierzowi do tego, aby w warunkach polowych przygotować sobie posiłek. Jest to tak zwany kocher produkcji niemieckiej, używany przez Wehrmacht, wytworzony przez firmę Esbit. I sama technika polegała na tym, że wkładano tutaj takie pastylki zapalające, po czym podpalano i na tym kocherze można było w kubku zagotować sobie posiłek, przygotować herbatę,
Herbatka, takie.
kawę. A do rozpalania służyły oczywiście zapałki i zapalniczki. Zapalniczki te były zapalniczkami benzynowymi. Często wykonywane były z łusek pocisków i to jest przykład takiej zapalniczki, która jest efektem właśnie sztuki okopowej. Wiadomo, że żołnierz w warunkach polowych musiał jeść. E, oczywiście nie noszono w tornistrach żadnych talerzy, żadnej porcelanowej zastawy, a do jedzenia służyła menażka. Jest to oryginalna polska menażka z okresu międzywojennego, z kampanii wrześniowej, a do jedzenia, proszę Państwa, służyły takie ciekawe właśnie sztućce, które były połączeniem łyżki i widelca. One się składały, były bardzo poręczne i w ten sposób łatwiej można było je przechowywać w plecakach. A do picia służyły manierki. Poświęciliśmy tym przedmiotom osobny odcinek. Niemniej jednak warto powiedzieć, że pełniły one również funkcję menażek, ponieważ po odkręceniu ich konstrukcja umożliwiała jedzenie za pomocą łyżki, kaszy czy na przykład zupy. No, żołnierz musiał również mieć jakieś przedmioty toaletowe i przykładem takiego przedmiotu jest brzytwa znaleziona w okopach w okolicach Staszowa. Elementy wyposażenia były również różnego rodzaju noże, scyzoryki, które służyły żołnierzom do otwierania konserw, do krojenia chleba i bardzo powszechnie odnajdywane były w okopach, w miejscu walk, w miejscu postoju wojska.
Do elementów wyposażenia wojskowego należał również toporek. Każdy żołnierz musiał w jakiś sposób przygotować sobie przecież posłanie w ziemiance i takie toporki wojskowe używane były również przez żołnierzy. Ten toporek, a w zasadzie jego część, ponieważ jest on w stanie destrukcyjnym, pochodzi z okresu pierwszej wojny światowej, używany był przez wojska austriackie, być może przez Legiony Józefa Piłsudskiego. Kończąc, zachęcamy Państwa do tego, aby zachowywać te elementy uzbrojenia, wyposażenia, które gdzieś może zalegają w stodołach, na strychach. Świadczą bowiem one o naszej narodowej historii, są wiernym odzwierciedleniem tego, co działo się na naszej staszowskiej ziemi i powinno znaleźć godne miejsce w Muzeum Ziemi Staszowskiej.